Witajcie w Salonie HOFF. Mam na imię Sylwia i jestem architektem wnętrz. Każdego dnia wraz z koleżankami wykonujemy projekty dla klientów salonu HOFF. Staramy się za pomocą wizualizacji, by Wasze wnętrza były dostosowane do Waszych potrzeb. W naszej serii filmów poruszam tematy właściwego zastosowania produktów dostępnych w salonie HOFF i podpowiadam, jak dopasować je do konkretnego stylu wnętrza. Dziś opowiem o płytkach, które swoim wyglądem nie odbiegają od naturalnego drewna. W gonitwie codziennych obowiązków potrzebujemy coraz częściej kontaktu z naturą. Pragniemy po powrocie do domu wyciszenia w spokojnym, przytulnym pomieszczeniu. Prawdziwym ukojeniem może okazać się drewno, które sprawi, że wnętrze stanie się bardziej przytulne. Drewno we wnętrzach to przede wszystkim styl skandynawski, choć nie tylko. Jednak wspominając o tym stylu, nie mogłabym pominąć skandynawskiej filozofii szczęścia o nazwie hygge. Jeśli nie spotkaliście się do tej pory z tą nazwą, w skrócie w języku duńskim oznacza komfort, wygodę, przytulność. Hygge to świece, miękkie tkaniny, stonowane barwy natury, które pomagają nam otulić się wnętrzem własnego domu oraz oczywiście drewno. Jeżeli chcemy uzyskać w łazience efekt eleganckiego spa, nie może zabraknąć w niej drewna. Jednak nie każde drewno nadaje się do bezpośredniego i długotrwałego kontaktu z wodą. Pod wpływem wody często zmienia się jego kolor i struktura. Producenci obecnie prześcigają się w ofertach płytek imitujących deski. Każdy nowy produkt coraz bardziej przypomina ten naturalny materiał. Często jestem świadkiem, gdy klient podchodzi, dotyka płytki ceramicznej, sprawdzając, czy jest to panel podłogowy, deska naturalna, czy rzeczywiście płytka ceramiczna. Według mnie najbardziej przypominające naturalne drewno płytki ceramiczne to te, które są zupełnie matowe i mają wyraźną strukturę drewna. Konkretne przykłady płytek, które mogłabym polecić, to płytki polskiej marki Ceramica Limone. W naszej ofercie mamy naprawdę ogromny wybór kolorów i różnych struktur drewna płytek Limone. Wśród moich ulubionych są Mekano Sabbia, Arbaro Oro, seria Tablero w wielu odcieniach, Tablero Brown, Beige oraz Cream. Płytki drewnopodobne to nie tylko deski. Są to również płytki, którymi uzyskamy ciekawy efekt trzy D na ścianach, także w innych pomieszczeniach, nie tylko w łazienkach. Na uwagę zasługuje bardzo popularna wśród naszych klientów płytka Tavola brazylijskiej marki Portinari. Jeżeli chcielibyście użyć wzoru modnej obecnie jodełki, możemy zastosować płytkę Asaro Sabbia polskiej marki Zoya w mniejszym formacie. Wypukłość wzoru wymienionych płytek można pięknie podkreślić odpowiednim oświetleniem. Jak widzicie, wybór odcieni płytek imitujących drewno jest naprawdę ogromny. Warto zobaczyć je osobiście i przekonać się, że są naprawdę podobne do naturalnej deski. Zapraszam do salonu HOFF.